Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Robimy własne przetwory. Dzisiaj zrobimy coś naprawdę bardzo smacznego. Zrobimy dżem truskawkowy z dodatkiem właśnie kwiatów z czarnego bzu. Dżem jest naprawdę rewelacyjny w tej postaci. Od czasu, kiedy robię właśnie taki dżem z tymi kwiatami, nie wyobrażam sobie jeść inny dżem niż właśnie ten. Zrobienie takiego dżemu jest naprawdę bardzo proste. Co musimy sobie przygotować? Musimy sobie przygotować kwiaty z czarnego bzu. Zaraz Wam pokażę, jakie te kwiatki zrywamy, jak je zrywamy, a później pokażę Wam, jak musimy sobie te kwiatki przygotować. Proszę bardzo, mam nadzieję, że tutaj dobrze widzicie. Tutaj widzicie, rozwinął się kwiatek i takie, można powiedzieć, pałeczki z żółtymi kuleczkami. To jest właśnie pyłek i to nas najbardziej interesuje. I to jest, można powiedzieć, taki baldachim idealny do zerwania. I takie właśnie zrywamy. Jeżeli będzie jeszcze na przykład na środku pełno zielonych kulek nierozwinięte, już Wam pokazuję, bo tu już taki widzę. Proszę zobaczyć. No nie wiem, czy będzie dobrze widać. Tutaj są jeszcze, o, widać, proszę zobaczyć. Kulki nierozwinięte. Tego nie zrywamy. Czekamy tak, żeby wszystko było rozwinięte. I jeżeli byście mieli pytania, czy musimy to robić w rękawiczkach, nie, nie robimy tego w rękawiczkach. Ja po prostu dopiero co wróciłem z ogrodu, ręce mam od ziemi, szybko ubrałem rękawiczki, dlatego zrywam właśnie to w rękawiczkach. I najlepiej, proszę zobaczyć, tak żebyśmy tego nie obtrząsali, bo ten pyłek jest tutaj bardzo ważny. I ja zawsze to robię z sekatorkiem. Proszę zobaczyć, to jest baldachim idealny. Pełno żółtego pyłku. I taki właśnie zbieramy. I teraz jak już sobie go nazbieramy, zaraz Wam powiem, co z tym zrobimy dalej. No i proszę Państwa, proszę zobaczyć, całe pudło kwiatów narwane, ale my tutaj na dżem nie potrzebujemy dużo. Kwiaty mamy jeszcze do suszenia, do innych rzeczy. Ile potrzebujemy kwiatów na dżem? Dżem będę robił z dwóch kilogramów truskawek, więc tych kwiatów od pięciu do dziesięciu, piętnastu maksymalnie baldachimów. To w zależności od tego, jak bardzo lubimy intensywny smak tego właśnie kwiata właśnie w tym dżemie. Dla mnie opcja taka dziesięć kwiatów jest idealna. Nie jest jakiś tam bardzo, bardzo mocno intensywny ten smak, ale nie jest on też jakiś tam słaby, że nie da się go wyczuć. Więc dzisiaj właśnie będę robił to z dziesięciu baldachimów właśnie na dwa kilogramy truskawek. I co teraz z tymi kwiatami zrobimy? Każdy taki baldachim umieszczę sobie na papierze. No jeżeli oglądaliście już film, jak suszyliśmy czarny bez do herbaty, to wiecie, o co chodzi. Rozkładam baldachimy po to, żeby pozbyć się tutaj wszystkich robaczków. Te baldachimy mniej więcej takie, żeby wszystkie były równe i takie, proszę zobaczyć, jak moja dłoń, można powiedzieć. I proszę bardzo, baldachimy mam rozłożone i teraz zostawię sobie je tak na godzinkę. W zupełności godzinka wystarczy, tak żeby sobie wyszły tutaj wszystkie robaki z tych baldachimów. Godzinka minęła. Mam nadzieję, że wszystkie tutaj robaczki uciekły. I co teraz musimy zrobić? Od razu przygotujemy sobie miskę, nożyczki i teraz musimy odcinać tutaj kwiatki. No, najlepiej im mniej zostawimy tutaj tego zielonego, tym lepiej. No ja to będę robił nożyczkami. Proszę bardzo. Tutaj ucinam o wszystko, wszystkie te kwiatuszki, tak żebyśmy jak najwięcej tutaj zostawili sobie tej zielonej łodygi. Z tym będziemy mieli troszeczkę pracy, no ale musimy trochę tego czasu poświęcić. Potrzebujemy tylko same kwiatuszki. Proszę bardzo, pierwszy kawałek zrobiony. Tutaj mamy same kwiatuszki. No i tak teraz musimy sobie przygotować wszystkie kwiatki tutaj, które mamy i przy okazji pozbywamy się też wszystkich zanieczyszczeń, jeżeli jakieś znajdziemy, na przykład jakieś suche liście akacji albo coś innego. Proszę bardzo, kwiatki przygotowane. Można powiedzieć, że tutaj łodyg praktycznie w ogóle nie mamy. I tak to właśnie powinno wyglądać. I co teraz? Teraz zajmiemy się truskawkami. A teraz y, truskawki. Truskawki dwa kilogramy. I to właśnie na te dwa kilogramy y, te dwanaście kwiatów czarnego bzu zużyję. Co z tymi truskawkami musimy zrobić? No truskawki musimy y, dobrze umyć zimną wodą, a po umyciu obierzemy sobie z szypułki. Tu jeszcze taka uwaga, żeby truskawki dobrze by było, gdyby były dość dobrze dojrzałe, bardzo czerwone, no i oczywiście, żeby były słodkie. No ale oczywiście z tą słodkością wiadomo jak jest. Raz są słodkie, raz nie są słodkie. No dobra, myjemy truskawki, obieramy szypułki i zaraz się za nie zabieramy. Truskawki mam już przygotowane, teraz mam ich dokładnie dwa kilogramy, bo miałem tam chyba dwa kilogramy sto, no ale odeszło trochę na szypułkę. I co teraz zrobimy? Truskawki przerzucam sobie od razu do garka, w którym będę sobie je gotował. Nie przekrawam, nic z nimi nie robię, daję je w takiej postaci. I teraz co tutaj dodam do tych truskawek? No ja robię je z dżemiksem, więc tutaj będę postępował tak, jak jest wszystko napisane. Dodaję tutaj dwie torebki dżemiksu i teraz muszę to wszystko wymieszać z tymi truskawkami, ale przy okazji mogę sobie teraz je rozdrobnić. Ja to zrobię po prostu takim tłuczkiem do ziemniaków. Z początku troszeczkę idzie trudno, ale za chwilę zobaczycie truskawki. Szybko tutaj rozdzielę na mniejsze części i teraz rozmiażdżę je tutaj wszystkie i dobrze przemieszam właśnie z tym dżemiksem. To yy, w jakich proporcjach dajecie dżemiks bądź cukier żelujący, no to wszystko jest napisane na opakowaniu, no i według tego musicie się trzymać. Proszę bardzo, mam tutaj wstępnie to wszystko rozmiażdżone. Teraz wstawiam to sobie na gaz i zaczynam sobie to gotować. I do momentu, zanim nam się to wszystko tutaj zagotuje, musimy to często mieszać. No to lecimy z truskawkami na gaz. Truskawki mam już na gazie. Zaczynam sobie je tutaj gotować i teraz, tak jak już mówiłem wcześniej, do momentu zagotowania dość często mieszamy. A teraz w międzyczasie przygotujemy sobie cukier i zaraz wam powiem, ile tego cukru dajemy. Ja na dwa kilogramy Truskawek dam sześćset pięćdziesiąt mililitrów cukru. Cukru dam dlatego tyle, że truskawki są delikatnie słodkawe, ale nie za bardzo, więc tego cukru dam właśnie tyle. No jeżeli truskawki są bardzo słodkie, tego cukru możecie dać śmiało mniej, trzysta albo czterysta gramów. A jeżeli truskawki są naprawdę bardzo mało słodkie, nawet można powiedzieć są trochę kwaśnawe, tego cukru możecie dać nawet kilogram, więc z tym cukrem to już jest kwestia indywidualna pod wasz gust, wasz y, smak. Więc ja już mam cukier przygotowany. Teraz wracamy do truskawek i jak tylko mi się zagotują, powiem wam, co robimy dalej. A teraz przy okazji, w międzyczasie, zanim nam to się zagotuje, możemy przygotować sobie słoiki, w które będziemy później te truskawki sobie przekładać. Proszę zobaczyć, zaczyna tutaj pianka mi się wytwarzać. Odnośnie jeszcze truskawek. Widzicie, mam trochę takich małych kawałków. Ja sobie to tak zostawiam. Jeżeli wy chcecie mieć bardzo rzadki dżem, wystarczy, że sobie to wszystko tutaj zblendujecie. Ja tego ruszać nie będę. W tej postaci tak będę go wkładał w słoiki. Teraz jeszcze się nie zagotowało, ale jest dobry moment, abyśmy właśnie wrzucili nasze wspaniałe kwiatki. I pamiętajmy tutaj wszystko z dna tej miski, zwłaszcza ten pyłek, bo to jest cała esencja, smak. Teraz możemy to jeszcze przemieszać razem z tymi kwiatkami. No i czekamy, jak to wszystko się zagotuje, a już zapach kwiatków unosi się rewelacyjny. No dżem truskawkowy z tymi kwiatkami to jest po prostu coś rewelacyjnego w smaku. Proszę Państwa, proszę bardzo, właśnie zaczęło mi się tutaj gotować. Teraz co robię? Teraz dodaję ten cukier, który Wam pokazywałem wcześniej. I teraz musimy ten cukier tutaj dobrze rozpuścić. Mieszamy z tym cukrem i musimy to ponownie zagotować. Dobrze, to wszystko mieszamy. Cukru oczywiście, tak jak już mówiłem wcześniej, no w zależności od tego, jakie mocno słodkie są truskawki, jak bardzo słodki chcemy ten mieć dżem, to już każdy będzie robił pod siebie. I proszę bardzo, zagotowało mi się teraz po dodaniu cukru. I teraz jak widzicie, mamy tutaj dość sporawo piany. Ja tą pianę postaram sobie delikatnie zebrać dużą łyżką. Gaz sobie zmniejszyłem na minimum. Tylko uważajmy przy zbieraniu piany, abyśmy tutaj czasem nie zebrali na przykład kwiatków. O, bo jak widzicie, one tutaj u góry też pływają. Proszę bardzo, no większość piany mam zebrane. Palnik mam już odłączony. No i co teraz? No teraz pozostało tylko wazówką ponalewać do słoików. To jakie słoiki użyjecie, no to już wszystko zależy od Was. Proszę zobaczyć, to jest rzadkie, ale gdy tylko wystygną, dżemix tutaj zrobi swoje.
I dżem będzie gęsty. Jeszcze tutaj troszeczkę doleję. No i napełniamy tak wszystkie słoiczki, a dokładnie cały dżem, który tutaj mamy. No i proszę Państwa, dżemiki, a dokładnie słoiki napełnione. Odwróciłem sobie je do góry nogami i jak tylko słoiki mi zaciągną, sprawdzę sobie od spodu, czy są zaciągnięte. Z powrotem odwrócę je odwrotnie, tak żeby ten dżem sobie później opadł na spód słoiczka. No i dżemik będzie gotowy. Bardzo smaczny, zachęcam do zrobienia właśnie takiego dżemiku z truskawek, z kwiatami czarnego bzu, bo naprawdę warto. Będziecie zachwyceni. Napiszcie mi później w komentarzu, jeżeli zrobicie taki dżem, jak Wam smakuje, bo jestem pewien, że będziecie zachwyceni. W dzisiejszym odcinku z cyklu robimy własne przetwory. To będzie już wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Oczywiście pamiętajcie, pod filmem zostawcie łapkę do góry. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się mój kanał, zasubskrybujcie. A teraz życzę wszystkim dobrego wekowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!